Przy wstępie właśnie parę rzeczy powiem.
Dobrze, czyli jako członek młodzieżowy możesz dać, dać znać Oli, żeby światło.
Tak z dziesięć piętnaście minut. Nie żartuję.
Nie masz tyle czasu.
<laughs> Nie żartuję.
Dziękuję.
Dobrze. W zasadzie to nie będzie dwadzieścia powodów, a dwadzieścia miejsc. Ja pochodzę w ogóle z południowego Podlasia. Dumny jestem z tego, można powiedzieć. Zresztą moje imię i nazwisko też wskazuje na, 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 na korzenie wschodnie. Natomiast dlaczego południowe Podlasie? No, kiedy mówi się w ogóle słowo Podlasie, wszyscy myślą Białostocczyzna, prawda? Gdzieś tam Sokółka, Białystok. Ale właśnie e, poniżej rzeki Bug od Drohiczyna jest też Podlasie. U nas większość miast, albo byłych miast, nosi w swojej nazwie przedrostek Podlasie. E, Podlaski, Radzyń Podlaski, Międzyrzec Podlaski, Biała Podlaska i tak dalej. E, to jedziemy.
Możesz bliżej stanąć, to będziesz w kamerze, wiesz?
Aha. Nie, nie, nie. Dobrze, właśnie gdzie leży to południowe Podlasie? E, przedziela je rzeka Krzna, tak mniej więcej, e, z wschodu na, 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 na zachód. E, na północ od Krzny jest Nizina Południowo-Podlaska, a na południe jest Polesie Podlaskie, nazywane też Polesiem Lubelskim. Granica południowego Podlasia mniej więcej pokrywa się z byłym województwem bielsko-podlaskim. Stolicą jest Biała Podlaska. I właśnie jesteśmy w Białej Podlaskiej. Górne zdjęcie to jest zespół pałacowo-parkowy Radziwiłłów. To jest bardzo zasłużony ród dla Białej Podlaskiej, który w zasadzie wszystko to, co, to, co jest w centrum Białej Podlaskiej, to zawdzięczamy Radziwiłłom. Ogromny ród magnacki, który posiadał bardzo wiele różnych włości. Co, co, wa-, co warto zobaczyć w Białej Podlaskiej? Muzeum Południowego Podlasia z, największą, z największym zbiorem ikon w Polsce, ponad tysiąc czterysta, ale też obrazów o tematyce, że tak powiem, koni arabskich. Też sztuka i kultura południowego Podlasia. Kurczę, nie myślałem, że tak szybko leci. A mam mało do powiedzenia. Znaczy dużo do powiedzenia, ale... Dawna Akademia Bialska, to jest filia Akademii Krakowskiej, obecnego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Obecnie od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku mieści się gimnazjum i obecnie pierwsze liceum ogólnokształcące. Wielu wybitnych absolwentów, między innymi niedawno zmarły Bogusław Kaczyński, Roman Kłosowski, Wacław Kowalski. Dobrze. Kościół Świętej Anny założony w, tysiąc, w zasadzie na miejscu zboru, który powstał w tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku, a obecny Kościół Świętej Anny to jest tysiąc pięćset siedemdziesiąty drugi rok, po wypędzeniu, przebudowany po tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku po wypędzeniu Arian z Białej Podlaskiej przez Radziwiłła. Tam był obok organistówka z około tysiąc osiemset dwudziestego roku, kryta gontem. Przenosimy się nie, nie, niedaleko Białej Podlaskiej, jest miejscowość Rozkosz. Rozkosz, tak, dokładnie, tam odbywają się festiwale e, bialskich sękaczy. E, to jest e, pałac założony, e, założenia e, pałacowo-parkowe przez Franciszka Jaszczołda z połowy dziewiętnastego wieku.
Jan, przenosimy się na południe od Białej Podlaskiej, Romanów. Tam mieści się Muzeum Józefa Ignacego Kraszewskiego, który co prawda urodził się w Warszawie w tysiąc osiemset dwunastym roku, ale dzieciństwo spędził, spędził w, Roma, w Romanowie. Muzeum istnieje od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Kraszewski kończył właśnie Akademię Bialską, którą wcześniej widzieliśmy. Przenosimy się jeszcze dalej na, na południe, w zasadzie na południowy wschód, nad rzekę Bug, do Jabłecznej. Klasztor prawosławny, który istniał już praktycznie pod koniec piętnastego wieku. Tam jest klasztor prawosławny męski z pięknym ikonostasem. Kurczę, no faktycznie szybko. Z Jabłecznej zmierzamy na północ do Kodnia. To jest dawna, dawna siedziba bardzo też znamienitego wielkiego rodu Sapiehów. Wzgórze, wzgórze zamkowe z, z dawną kaplicą zamkową, z, u góry w lewym górnym rogu kościół świętej Anny z pierwszej połowy osiemnastego wieku, ale nie tylko, tam jest bardzo dużo różnych, różnych fajnych, fajnych rzeczy, które ten, Kodeń, Kodeń, Kostomoty, jedyna cerkiew neounicka na świecie w tej chwili, około niespełna stu wiernych, z pięknym ikonostasem zresztą. Cerkiew z tysiąc sześćset trzydziestego pierwszego roku, tak jak powiedziałem, nadal jest użytkowana. Janów Podlaski, e, najstarsza stadnina koni arabskich w Polsce z tysiąc osiemset siedemnastego roku, coroczna aukcja Shirley Watts, przyjeżdża z mężem perkusistą e, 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 The Rolling Stonesów, e, Charlie Wattsem. I najstarsza stacja benzynowa w Polsce z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, też jest właśnie w Janowie Podlaskim. E, tutaj, tutaj Konstantynów. E, przenosimy się jeszcze dalej na, pół, na północ, w zasadzie na północ od Białej Podlaskiej. E, dawniej Kozie, Konstantynów był miastem do, do tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku. E, nazywał się Kozierady, w okresie międzywojennym był, był to powiat. E, piękny, neoklasycystyczny, neoklasyczny zespół pałacowo-parkowy. Jedna z perełek architektury na południowym Podlasiu, Orter Królewski, na południe, na południowy wschód od Białej Podlaskiej z tysiąc siedemset szóstego roku, z pięknym też ikonostasem. Obok znajduje się były cmentarz unicki. Fuh, Korczew, też piękny pałac wybudowany w połowie dziewiętnastego wieku przez mało znanego architekta Franciszka Jaszczołda. Od w zasadzie osiemnastego wieku w, we władaniu Ostrowskich. W ostatnich latach wrócił do, właśnie do prawowitych właścicieli. W środku, w środku jest w tej chwili hotel, ale można zwiedzać, tam, tam jest też wystawa o historii w ogóle te. Cmentarze tatarskie, dwa z sześciu zachowanych na, na w Polsce, nieczynne. U góry cmentarz tatarski w Studziance, na dole w Zastawku koło Terespola. Nieużytkowany od drugiej wojny światowej i w Zastawku od pierwszej wojny światowej, nagrobki po arabsku, po polsku, po rosyjsku. Podlaski Przełom Bugu, Park Krajobrazowy Podlaski Przełom Bugu.
E, piękny, piękny, założony w dziewięćdziesiątym czwartym roku, prawie trzydzieści jeden tysięcy hektarów e, plus otulina. E, no i którą perełką tego, te, tego parku jest rzeka Bug, jedna z chyba nielicznych nieregulowanych rzek w Europie. E, Wcześniej mówiłem o cmentarzu Tarki w Studziance. W Studziance warto zajrzeć do prywatnego Muzeum Wsi Podlaskiej, które prowadzi pan Józef Aciuk. Ponad dwa i pół tysiąca różnych przedmiotów, obiektów. Między innymi pierwsza, pierwsza w ogóle lodówka gdzieś tam z początku dwudziestego wieku, którą posiada, ale, ale nie, nie tylko. Piękny pałac w stylu rokoko, perełka, jedna z naj, jedna z najpiękniejszych w Polsce, Radzyń Podlaski, dawniej Kozi Rynek. W otoczeniu piękny też park. W tym pałacu urodził się kompozytor, ale też wirtuoz skrzypiec Karol Lipiński i stąd każdego roku są, odbywają się jego konkursy. Przenosiliśmy się do Sarnak na, na północ południowego, północną część południowego Podlasia, blisko rzeki Bug. W rynku makieta w zasadzie rakiety V dwa wydobytej w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Zrobiono szkic, w ogóle roz, rozpracowano, że tak powiem, i wysłano do Londynu. Można powiedzieć, że wojna, druga wojna światowa trwała przez to krócej. Drohiczyn, Drohiczyn nad Bugiem, jeszcze na północ od, od Sarnak. Z, piękne w ogóle miast, miasteczko, średniowieczne miasteczko z, z pięknym widokiem na, na rzekę Bug. E, ostatnich, w ostatnich, aha.
Jeszcze coś powie, masz jeszcze dwie minuty.
E, w Drohiczynie ostatnie lata, taka ciekawostka, spędziła mama, mama aktora e, Olbrychskiego, Daniela.
Czas.